Trener drużyny w tamtych czasach w Ł K S-ie szukał szkoły gimnazjum, w której mógł po prostu wrzucić chłopaków do jednej klasy i to miało ułatwić im połączenie szkoły razem z, ze sportem, z koszykówką. I w jednej takiej szkole akurat pracowała moja mama jako wicedyrektorka. Była tam wicedyrektorką i uczyła biologii i chemii. I jakby właśnie ona podjęła się temu wyzwaniu i między innymi też zwerbowała Jarka Mokrosa, ponieważ razem chodziliśmy do podstawówki, więc też zaczęliśmy razem trenować koszykówkę. I pamiętam, że, że kilka spotkań musiało minąć między nią a, a rodzicami Jarka, żeby go namówić właśnie do zmiany na, na tą szkołę, bo to było po drugiej stronie Łodzi wtedy, ale myślę, że żaden z nas nie żałuje tej decyzji. Wyjechałem do Włoch po gimnazjum. Podpisałem kontrakt rok wcześniej, ale zostałem automatycznie wypożyczony do, do Ł K S-u, żeby dokończyć szkołę. Więc już byłem, że tak powiem, zawodnikiem Benetton Treviso, ale dokończyłem szkołę i, i zagrałem ostatni rok w Ł K S-ie. Potem wyjechałem. To był, że tak powiem, skok na głęboką wodę. Ja oczywiście sobie z tego nie zdawałem, bo byłem jeszcze młodym szczyrem. Natomiast najwięcej oczywiście obaw miała moja mama i, i mój tata, ponieważ wiedzieli, z czym to się wiąże. Dla mnie to było po prostu dalej granie w koszykówkę w, innym, w innej koszulce, na innym boisku, ale nie zdawałem sobie sprawy z, z innej kultury, z problemów z językiem, z, oczywiście przez to dogadywanie się z moimi rówieśnikami i tak i dalej, i tak dalej. Ale patrząc teraz przez pryzmat czasu, wydaje mi się, że taka szkoła życia przyspieszona e, dużo mi dała i, i, i teraz mam tego, zbieram tego owoce w moim życiu codziennym, prywatnym. E, Zacząłem właśnie pracę w klubie, który wtedy był jednym z topowych klubów europejskich. Mieli bardzo dobrą szkółkę e, dla młodych zawodników, więc pierwszy etap cztero-pięcioletni właśnie polegał na tym. Potem zostałem wypożyczony do, do innych klubów, żeby, żeby się ograć, żeby jak najwięcej spędzać czasu na boisku. Potem znowu do tego klubu wróciłem, więc to była po prostu decyzja, która no nie byłoby rozważne przerwać ją w trakcie jakiegoś tam procesu, tylko jakby zacząć ten proces i, i, i go zakończyć, no bo wiadomo, że to był jakiś tam krok i kolejny krok do, do rozwijania się.
We Włoszech grałem, oczywiście zacząłem swoją karierę włoską w Benettonie Treviso, e, potem byłem w takich klubach jak Cantù, e, także w Brindisi, w Rzymie, więc to są, wydaje mi się, najbardziej takie rozpoznawalne kluby włoskie. No i ostatnie moje doświadczenia było z Olimpią Mediolan, z klubem euroligowym, który no, w tym momencie jest jednym z topowych euroligowych i na pewno włoskich klubów. Poza koszykówką interesuję się trochę kuchnią. Zazwyczaj jak mam, jak już się zdarzy mieć wolny dzień od treningów, to lubię właśnie poświęcić trochę czasu na, na ugotowanie czegoś, czego normalnie nie jestem w stanie zjeść lub przygotować z braku czasu. No wiadomo, że z doświadczenia przeżytego we Włoszech kuchnia włoska jest mi bardzo bliska, więc powiedziałbym, że to jest raczej moja, mój faworyt. Też lubię słuchać bardzo muzyki, bardzo mi pomaga w wielu sytuacjach, czy to stresujących, czy, czy, czy jakichś tam innych nerwowych, a takich też jest sporo w naszym sportowym życiu. Koszykówce bardzo dużo zawdzięczam, bo już sam fakt wyjechania za granicę i, i nauczenia się obcego języka już jest według mnie dużym, dużym plusem. Oczywiście też nie mówię o samych Włoszech, no bo zaczęła się moja kariera kadrowa, też na szczeblach młodzieżowych, więc już tam zaczęły się moje pierwsze wyjazdy zagraniczne i to właśnie był mój pierwszy wyjazd do Finlandii, pamiętam, z kadrą. To mój pierwszy wyjazd za granicę generalnie. No i myślę, że w niewielu państwach w Europie mnie nie było i to wszystko dzięki koszykówce. Na pewno sport mi dał dużo, też na pewno wytrwałość, dążenie do celu, też organizację taką życiową. Jak sobie pokładać właśnie dzień, żeby wszystko, na wszystko miał czas, żeby, żeby po prostu było mi jak najłatwiej. Tak, oczywiście to było z czasem, no bo wiadomo, że na samym początku, jak zaczynałem swoją karierę, miałem naście lat, no to nie było to łatwe. Trzeba było myśleć o praniu, o gotowaniu, o sprzątaniu i tego typu rzeczach. Natomiast oczywiście z czasem to była szybka, przyspieszona szkoła życia i, i, i teraz na pewno bym nie był osobą, jaką jestem na dzisiaj. Oczywiście miałem momenty w mojej karierze, gdzie, gdzie miałem cięższe dni. E, takich dni jest sporo, bo, bo to nawet każdy mecz przegrany nie jest oczywiście miłą rzeczą, szczególnie jak się na to pracowało przez x tygodni, miesięcy lub lat. Nie miałem takiego momentu, żeby, porzucić ten sport i koszykówkę i zająć się kompletnie czymś innym. Myślę, że na to jeszcze przyjdzie czas, no bo wiadomo, że sportowcem nie można być całe życie niestety. Więc powolutku, powolutku myślę sobie właśnie, co będzie potem, i, i, ale na razie jeszcze skoncentrowany jestem na tym sporcie, żeby wykorzystać ostatnie lata jak najlepiej. Chciałem podziękować wszystkim osobom, które od momentu, jak się dowiedziały, że podpiszę tutaj, za wiadomości, za miłe przywitanie, tak samo jak zdarza mi się być na rynku i osoby mnie zaczepiają i, i zawsze wychodzi z tego miła bardzo rozmowa. Widać, że, że Ostrów żyje koszykówką w tym mieście i, i bardzo nas wspiera też właśnie w takich sytuacjach typowo życiowych. I mam nadzieję, że jako drużyna będziemy w stanie odwdzięczyć się tym wynikami na boisku.